Szczęść Boże, nazywam się Alfons Kohut, tutaj moja żona Antonina Kohut, córka Elżbieta Kohut. E, Jesteśmy trzy lata już pobrani, małżeństwo. E, Mamy córkę. Bardzo jesteśmy zadowoleni i zaskoczeni, że bierzemy udział w takim kursie dla rodzin. Dla nas osobiście jest to wielka radość, że mogliśmy się dużo rzeczy nauczyć. Chcielibyśmy podziękować wszystkim gościom, że tutaj do nas przybyli i czekamy za rok, za dwa, jak Bóg pozwoli. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Że cała delegacja, cała, cały zespół e, naukowców, ludzi, ludzi dobrze przygotowanych i którym e, sprawy rodzinne są bliskie. Bardzo dużo wnieśliście w nasze, w nasz, w nasze środowisko. Myślę, że, że sporo osób, które uczestniczyły w tych dniach, w konferencjach, dużo wyniosły z tego i dlatego jesteśmy bardzo Wam wdzięczni za to. Bóg zapłać i, i, i pozdrawiam wszystkich serdecznie.